Siemaneczko, dziś nauczymy się pierwiastków tak, aby SetaZMatmy na egzaminie ósmoklasisty stała się rzeczywistością. Jeśli zależy Ci na dobrym napisaniu egzaminu z matematyki, to te cztery przykłady nie powinny stanowić dla Ciebie żadnego problemu. Tym bardziej, że egzaminatorzy wiedzą, że nie za bardzo lubicie te pierwiastki, dlatego też zawsze jest zadanie, by sprawdzić Waszą wiedzę z tego zakresu. No to lecimy do pierwszego zadania. Mamy takie oto wyrażenie do kwadratu. No i co jest pomiędzy trójką a pierwiastkiem z 5? No tutaj jest mnożenie, tak? Mogę taką kropeczkę dopisać. Czyli mamy 3 do kwadratu razy, no i pierwiastek z 5 do kwadratu. Później jest minus. No i mamy tutaj pierwiastek trzeciego stopnia z 21 podniesiony do trzeciej potęgi. I pamiętajcie, jeśli cokolwiek stoi pod pierwiastkiem n-tego stopnia, czyli dowolny stopień z dowolnej liczby, to jeśli my to podniesiemy do tej samej potęgi, jaki tutaj jest stopień, czyli przykład, nie wiem, 142, pierwiastek piątego stopnia do potęgi piątej, to to jest po prostu ta liczba pod pierwiastkiem. Zarówno potęga, jak i pierwiastek znikają. Zapamiętajcie to. Nieważne, czy to będzie 2, znaczy akurat dwójki to się nie pisze, czy będzie 3, tak? Pamiętajcie, jeśli potęga jest ta sama co pierwiastek, to to po prostu znika. No i tak jest właśnie w naszym przypadku. Stopień pierwiastka, oj, coś mi się tu zdarzyło. Stopień pierwiastka jest taki sam jak potęga, do której podnosimy ten pierwiastek, więc to jest po prostu 21. No i 3 do kwadratu, no to to jest 9 razy. I to jest to samo, tu jest niewidzialna dwójka, tak? Czyli stopień pierwiastka jest taki sam jak potęga, do której go podnosimy. Ja może to trochę nawet wam powiększę. Tak teraz sobie myślę. O, może nawet zróbmy tak. Będzie jeszcze wygodniej, będzie wam się oglądało, mam nadzieję. To przesuniemy tak. Ok. Jeśli macie jakąś propozycję, co mógłbym zmienić w odcinku, żeby się przyjemniej oglądało, to śmiało piszcie w komentarzu. No i inne dowolne komentarze też chętnie przeczytam. No więc potęga, do której podnosimy, jest taka sama jak stopień pierwiastka, jest taki sam jak potęga, więc zostaje tylko piątka, więc jest 9 razy 5, odjąć 21. No i 9 razy 5 to jest 45, odjąć 21, no to mamy 24. Następnie drugie zadanie i wygląda ono bardzo strasznie. Natomiast pamiętamy, jeśli mamy pierwiastek z czegokolwiek, podzielić na pierwiastek z czegokolwiek, weźmy, nie wiem, z x, z y, to możemy to dzielenie wziąć pod jeden pierwiastek. I tak samo jest też z mnożeniem. Jeśli byśmy mieli dowolny pierwiastek razy, taka duża kropa, dowolny pierwiastek, to można te mnożenie zrobić pod jednym pierwiastkiem. Czyli jeśli przy dzieleniu i przy mnożeniu możemy to zrobić pod jednym pierwiastkiem, no to tutaj możemy to wziąć pod jeden pierwiastek. Warunek, który musi być spełniony, to pierwiastki muszą być tego samego stopnia. Tutaj jest 3 i tu też jest 3, tak wyżej mi się to trochę zrobiło, natomiast wiecie, o co chodzi. Tu jest trzeci stopień i tu jest trzeci stopień, także jak najbardziej możemy zrobić to pod jednym pierwiastkiem.
Taki wyższy, czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 1 ósma podzielić na 27 64. No i co teraz? No to w ogóle zapominamy o tym pierwiastku, przepisujemy go oczywiście, ale w ogóle możemy o nim zapomnieć i skupiamy się na tym, co jest w nim. A w nim jest dzielenie ułamków. No to my wiemy, że dzielenie ułamków to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. Czyli odwrotność 27 64 to 64 27. Żeby wam to udowodnić, jeśli nie wierzycie w to, że tak jest, no to patrzcie, 6 razy 2, na pewno każdy z was wie, że to 3, no nie? No to ja przed chwilą powiedziałem, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. No to sprawdźmy. Czyli ja zamiast podzielić na 2, to zrobię 6 razy odwrotność dwójki, a 2 to jest inaczej dwie pierwsze, tak? Czyli odwrotność dwójki to 1 druga. No i w tym momencie tu też sobie robię 6 pierwszych, góra razy góra, dół razy dół, 6 drugich, czyli 3. No więc widzicie, udowodniłem wam, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność dzielnika. No więc tutaj to jest nasz dzielnik, więc mnożymy przez jego odwrotność. No i w tym momencie na krzyż możemy skrócić ten licznik z tym mianownikiem. 8 na 8 to 1, 64 na 8 to 8. No i mamy pierwiastek trzeciego stopnia i przy mnożeniu ułamków w górę mnożymy razy górę, dół razy dół. 1 razy 8 to jest 8, no i 1 razy 27 to jest 27. No i co teraz? No i też pamiętajmy, że jeśli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z jakiegoś ułamka, to to jest to samo, co pierwiastek z licznika, kreska ułamkowa, pierwiastek z mianownika. No i tak samo zrobimy tutaj. Czyli to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 8 podzielony na pierwiastek trzeciego stopnia z 27. No i ja tutaj napiszę już wynik. To skreślę, żeby nie było za dużo na raz. No i mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 8, czyli co do trzeciej potęgi da mi 8. Dwójeczka. Podzielone. Co do trzeciej potęgi da mi 27, trójeczka. Jak widzicie, taki oto brzydko wyglądający przykład okazał się całkiem ładnym wynikiem. No i następne dwa przykłady też wyglądają strasznie, ale wszystko po kroku upraszczamy i wszystko staje się proste. No to wygląda to strasznie, ale jakby nie patrzmy na to tak od razu z wysoka, tylko tak jakby patrzmy niżej, czyli zajmijmy się tylko tym. Zapomnijmy o tym najbardziej zewnętrznym pierwiastku. Oczywiście musimy go przepisać, natomiast zajmijmy się tylko tym, co w środku. No to pierwiastek kwadratowy, tak, to jest 2 niewidzialne, ze 169, czyli co do kwadratu daje mi 169. No daje mi to 13, czyli to jest inaczej, tu jest inaczej 13. Minus, no to minus, co do kwadratu da mi 144, no 12. No i dobra. I teraz pamiętajcie, nie ma żadnego wzoru z odejmowaniem albo dodawaniem pierwiastków. Tutaj akurat raczej byście nie popełnili tego błędu, ale w momencie jak macie na przykład pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3, to możecie wziąć to pod jedno i zrobić 2 razy 3, czyli pierwiastek z 6. Tak na luzie możecie zrobić. Natomiast jeśli macie pierwiastek z 2 plus albo minus, nieważne, pierwiastek z 3, to nie możecie nic z tym zrobić. Mam na myśli, że nie możecie wziąć tego pod jeden pierwiastek. Czyli tutaj plus lub minus, tak nie można. Można tylko tak robić z mnożeniem lub z dzieleniem. Z dodawaniem lub odejmowaniem tak nie można. Dobra, tutaj mamy po prostu 13 odjąć 12, to znowu skupmy się tylko na tym. No to to jest oczywiście 1. No i w tym momencie, patrzcie, takie coś wydawałoby się, że skomplikowane, stało się pierwiastkiem kwadratowym z jedynki. Co do kwadratu daje mi 1? No jedynka, zrobione. No i tutaj tak samo. Skupmy się na tym najpierw co w środku. Pierwiastek kwadratowy z czwórki to 2, bo 2 do kwadratu to 4. Jeśli nie ogarniacie za bardzo podstaw, odsyłam do pierwszej części z pierwiastków. Link w opisie lub na koniec odcinka się wyświetli. No i pierwiastek tutaj ze 100, no to to jest 10. Ok. No i pierwiastek trzeciego stopnia z 2 odjąć 10, czyli minus 8. No i teraz takie wow, minus pod pierwiastkiem, czy to w ogóle możliwe? Jeśli jest nieparzysta potęga, to jest to możliwe. Natomiast jeśli mamy zwykły pierwiastek kwadratowy lub czwartego stopnia, ale nie zawracajcie sobie głowy czwartym stopniem, to jeszcze nie na waszym poziomie, to może być w liceum czy tam technikum. Więc jeśli mamy taki zwykły pierwiastek kwadratowy, to nigdy nie może być coś ujemnego pod nim, na przykład minus 8 albo minus 4 na przykład. Nie może, nigdy. Nigdy nie może być coś ujemnego pod pierwiastkiem. Dlaczego tak jest? No bo co nas pyta pierwiastek kwadratowy? Pyta nas, co do kwadratu da mi coś ujemnego? No przecież wiemy, że nieważne, czy weźmiemy coś ujemnego do kwadratu, czy dodatniego do kwadratu, to wynik jest dodatni. Więc nie ma takiej liczby, która podniesiona do kwadratu dałaby nam minus. Więc pamiętajcie, nigdy nie może być coś ujemnego pod pierwiastkiem drugiego stopnia. Natomiast jeśli chodzi o trzeci stopień, to tu już może być. Dlaczego? No bo minus 1 na przykład do trzeciej to jest minus 1, tak? No, a 1 do trzeciej to 1. Natomiast minus 2 do drugiej to 4 i 2 do drugiej to 4. Czyli jak widzicie, przy parzystym stopniu wynik jest ten sam i minus zawsze znika, ale przy nieparzystym, przepraszam, nieparzystym stopniu, tylko przy parzystej potędze. A przy nieparzystej potędze wynik jest ten sam, ale raz z minusem, raz z plusem. No więc pierwiastek trzeciego stopnia z minus 8 pyta nas, czy znamy liczbę, która do potęgi trzeciej daje minus 8? No to na pewno to będzie minus, tylko ile? No 2 do trzeciej to jest 8, więc minus 2 jest wynikiem. I to by było na tyle. Niedługo nagram kolejny odcinek z takich pewniaków pierwiastkowych, także zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba i ewentualnie komentarza dla zasięgów lub z jakimś pytaniem lub sugestią. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!